Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest poniedziałek, 26 września, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w Ewangelii Jezus udziela lekcji pokory swoim apostołom. Jest to reakcja Jezusa na postawę Jego uczniów. Po pierwsze, najpierw dyskutują pomiędzy sobą, kto z nich jest największy, a po drugie, kiedy widzą człowieka, który wyrzuca złe duchy w imię Jezusa, to zabraniają im. Jezus przywraca swoim apostołom świat wartości. Mówi, że według Niego największy nie jest ten, który ma władzę, nie ten, który ma pieniądze, nie ten, który jest dobrze urodzony, ale ten, który ma w sobie postawę dziecka, który jest pokorny, jest mniejszy. Ten w Królestwie Bożym jest największy. Kiedy Jezus dowiedział się, że apostołowie zabronili człowiekowi, który wyrzucał złe duchy w imię Jezusa, zwrócił im uwagę na to, że dostęp do Jezusa, do Jego łaski jest nielimitowany, że tak naprawdę apostołowie nie mają wyłączności na Jezusa, nie mają jakiegoś certyfikatu, hologramu czy czegoś takiego. Po prostu każdy, ktokolwiek w imię Jezusa uzdrawia czy czyni cuda, nie może być przeciwnikiem Jezusa. Jednocześnie występuje przeciwko złemu duchowi. Myślę, kochani, że w dzisiejszym świecie również tak jest, że wielu ludzi walczy o swoją pozycję. Jest tak zwany wyścig szczurów. Podlizują się sobie nawzajem, gdzieś tam dają łapówki, gdzieś tam starają się, żeby być bardziej szanowani, bardziej mieć lepsze po prostu względy. A Jezus mówi, że jeśli chodzi o Jego królestwo, to każdy ma dostęp do Niego, kto występuje w Jego imieniu, kto jest posłuszny Jego Ewangelii. I czasem chcielibyśmy, patrząc na przykład na braci odłączonych, patrząc na innych chrześcijan, powiedzieć: nie, tylko my, katolicy, mamy dostęp do Ewangelii, my mamy certyfikat, tylko my mamy prawdziwą Ewangelię, a oni wszyscy są BB, oni wszyscy są źli. Jezus, myślę, że gdyby dzisiaj stanął tutaj przed nami, to powiedziałby: jeżeli oni wyrzucają złe duchy mocą mojego imienia, jeśli głoszą Ewangelię, jeśli żyją tak, to są z nami. I myślę, że gdyby skrajni islamiści dotarli do Polski i dowiedzieli się, że jesteś chrześcijaninem, nie pytaliby się, czy jesteś katolikiem, prawosławnym, czy ewangelikiem, protestantem, tylko skróciliby cię o głowę, dlatego że ty jesteś wyznawcą Jezusa Chrystusa. Myślę, że tutaj można dopatrywać się takiego wątku ekumenicznego. Jezus nie mówi, jeżeli oni nie są z nami, nie chodzili z nami, to należy ich wyrzucić i zabronić im. Nie. Oni mają takie samo prawo do Ewangelii. Kto nie jest przeciw nam, jest z nami.
Kochani, to jest dla nas wszystkich dobra nowina, że nie musisz być dobrze urodzony i nie musisz mieć specjalnych względów, aby być największym w Królestwie Niebieskim. Wystarczy być pokornym, uznać, że to Pan Bóg jest ponad wszystkim, a nie my. Nasze porównywanie się do siebie tak naprawdę nie ma sensu, bo wszyscy jesteśmy dla siebie braćmi i siostrami, a Bóg jest ponad tym wszystkim. Bóg jest naszym kochającym Ojcem, który kocha każdego z nas tak samo. Kiedy w rodzinie spytacie na przykład mamę czy tatę, które dziecko najbardziej kochasz? To mama od razu się sprzeciwi, powie, o czym ty mówisz? Ja każde moje dziecko kocham. Może trochę inaczej, może trochę w inny sposób podchodzę do każdego z moich dzieci, bo każdy ma inny charakter, inne potrzeby, ale kocham każdego całym sercem. I tak samo, kochani, jest z nami. Jezus kocha prawosławnych, kocha katolików, kocha ewangelików, wszystkich kocha. Pewnie inną miłością, ale równie wielką i równie otwartą. Kiedy Jezus stawia dziecko jako przykład pokory, to przypomina mi się coś, co jest takim charyzmatem mojego zakonu. Nasz zakon nazywa się Zakon Braci Mniejszych. Są oczywiście różne gałęzie. Bracia mniejsi konwentualni, to jesteśmy my, bracia mniejsi kapucyni, bracia mniejsi obserwanci, ale wszyscy jesteśmy braćmi mniejszymi. Różnią nas kolory habitów, być może jakaś tradycja, być może podejście do niektórych spraw, ale mamy tę samą Ewangelię, mamy tę samą regułę, a więc bracia mniejsi, wszyscy, brązowi, czarni, szarzy, <laughs> wszyscy tworzymy jedną wspólnotę braci mniejszych. A kto jest nad nami? Nad nami jest nasz kochający Ojciec, który kocha każdego z nas tak samo mocno, ale również bardzo indywidualnie. I na ten czas, kochani, chcę wam udzielić teraz Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, moi kochani bracia, moje kochane siostry. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Szczęść Boże, pa, pa.